Cześć, witam w czwartej części. Więc tak, jest to jeden z najbardziej znanych przewodnich motywów tej piosenki. Zagrajmy go. Jak widzisz, używałem tu akordów barowych, jednak nie chciałbym tego motywu tu zbytnio upraszczać, gdyż to brzmienie gitary jest charakterystyczne. Jest wersja prostsza, jeżeli ktoś zainteresowany, proszę pisać, natomiast tu przejdziemy tą wersję oryginalną. Łapiemy akord e-moll i go rozkładamy. Prawa ręka, uderzamy dwa razy kciuk, później pierwszy, drugi, trzeci palec. Akord D-dur, C-dur. Dokładnie gramy to samo drugi raz. Za trzecim razem prawa ręka, ważne jest, aby uderzyć to teraz struny basowe kciukiem, żeby móc uderzyć dwie ostatnie struny trzecim, drugim i trzecim palcem. Czyli tu mamy uderzenie dźwięk D, później struna D razem ze struną E. Analogicznie akord C-dur, czy jeszcze raz. G-dur też analogicznie. Kończymy akordem H7. Jeszcze raz bardzo powoli zagram samą końcówkę, to znaczy trzeci raz.